Cześć. Dzisiaj jest 24 czerwca 2020 roku. Znajdujemy się w Przemyślu. Jest to piękne, kresowe miasto Rzeczypospolitej. Można tutaj zobaczyć kilka starych, aczkolwiek bardzo pięknych kościołów, także zamek, nad którym dumnie powiewa nasza biało-czerwona. Tutaj widzicie wieżę zegarową, natomiast po tamtej stronie, oczywiście nie widać, stąd znajduje się rynek, a także ratusz. Przemyśl jest, tak jak wspomniałem, miastem kresowym, stąd można wybrać się chociażby pociągiem za nieduże pieniądze do Lwowa, a także jest to brama do Bieszczad. Wybierając się w Bieszczady, warto właśnie zajrzeć do Przemyśla, zwiedzić to piękne miasto. Co do pogody, pogoda jest bardzo dobra. Czemu bardzo dobra? Mimo że nie ma słońca, nie ma też deszczu. I to jest świetna wiadomość. Jak widać, też jest ciepło. <laughs> Nie ma co ukrywać. No i cóż. Pozdrawiam Was, życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć!